Oho, cześć, tutaj Myszka Miki w moim pierwszym filmie, który się nazywa... Chuj wie jak się nazywa, nie znam angielskiego! I nigdy się tego nie nauczę, bo jebać język angielski. Dobra, lecimy! A, a ja, co to za sznur? Pewnie się im powieści niedługo. Hup, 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 hup.
Kurwa.
A, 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 a.
Mm. Ej, a ty co tu kurwa robisz?
Ej, co się dzieje? Ej, ale... A! A! Ej, zostaw mnie! Ej, ty, ty, ty zły? Kurwa, jebano.
Wynocha z mojego statku!
Tak jest. Hmm. Kurwa, jebana.
Coś ty powiedział?
Oj, oj. O, kurwa. Kubeł spermy, co on tam kurde robił? A ty co kurwa po angielsku? Jesteśmy w Polsce, tu się mówi po polsku, a masz kubeł spermy. Ha! I dobrze ci tak.
Co za gamoń jebany. Zobaczmy co mam. O kurwa. O, ja, do, dobre, o kurwa. No, no, aż muszę wypluć. Dobra, czekolada, chuj wiesz czym, jakieś narkotyki. Bo, ale jebło, ha, ha. A, może, może zrobię ponownie, to wtedy będzie podwójnie zaj... Cholera jasna! Ja O. Bum.
Dobra, kradniemy krowy, bo, bo kradniemy kurwa krowy, dobra, dobra, szybko tutaj jebie. Kurwa, dobra, lecisz! O kurwa! Czekaj, czekaj! Kurwa jebana! Co? Hmm, co kurwa, co by tu kurwa zrobić? Hmm. Dobra. Ej, to jest dobry pomysł. Wjebie w tą krowę tą jebaną sianę, to jebane siano czy coś tam, cholera, cokolwiek to jest. Dobra, kurwa, lecisz. Aha. Miki, Miki, kurwa, Miki, dobra, lecimy. Puf, i inne tam rzeczy, papa.
O cholera! To, to nie mam pojęcia, kto to kurwa jest. Jeszcze jej imię nie jest w domenie publicznej. Dobra, ale chuj. Mój antropomorficzny hak, który jest bardzo horny. Lecisz! Woo! A, to jest bardzo family friendly. Woohoo!
Mm? O, mo, papier, jak ja lubię papier. Mm, o, mm, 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 mm.
Hmm? A. Mini! O kurwa!
O, a gitara, gitarę też lubię. Nom, nom.
Ej, zostaw to kurwa!
Oddam, od, nie oddam.
Ty... Co on kurwa robi? Nie wiem, jakieś... W tej gitarze były jakieś narkotyki? Zobaczmy. U, ale zęby, o ich w ogóle nie ma, chodź zobacz. Widzisz? Ej,
Dobry pomysł.
dobra. To czas teraz... E... Dobra, chuj, mamy muzykę. Nie mam pojęcia jak, pewnie gościu zjada iPoda czy coś takiego innego. E, Yahoo! I tam nie, kurwa, to nie Mario, to myszka Miki. E, hmm. O, to narzędzia tortury! Uwielbiam! Hmm, zobaczmy, co by tu można było zrobić. Hmm, tak, młotkiem na pewno zabiję swoją następną ofiarę. Hmm, znaczy, ten kubeł. Tak, ten kubeł. Ten kubeł jest moją następną ofiarą. Haha. Yy, wca-, to wcale nie chciałem ża-, zabić żadnej osoby. Nie, nie, nie wiem, o czym mówicie. Yy, ja chyba mam depresję. <laughs> Nie, nie mam pojęcia, co ja robię. Yy, chyba zaraz zwariuję. <laughs> Uuu, a, niedługo mi krew będzie lecieć z palców, bo to tak boli. <laughs> U, Garfield, co ty tu robisz? Aha, teraz zabić Garfielda. Aha, ha, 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 uuu, wow, wow, lasso jebane, czuję się jak na dzikim zachodzie. Uuu, a ty, ty, kaczko, kurwa jebana. Aha, dobrze ci tak. O kurwa, świnie! O, to, to, to pewnie moja mama! Haha, mój tata wy, wyszedł z mlekiem piętnaście lat temu i jeszcze nie wrócił. <laughs> I no. I tak dobrze, bo... Ej, kurwa, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! A nie, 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 nie dla psa, dla pana to!
O cholera, ale to dobra zabawa, co nie?
No. Aha.
Bup, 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 bup.
Mm, a ty, kurwa, co ty tu robisz? O kurwa, zęby tu się zespawnowały, cholera. No to mam idealny pomysł, kurwa. Nie mam pojęcia, jak ja to robię, to musi być jakaś czarna magia, haha. Ale wiecie, bo hehe, nie mam pojęcia, co ja mam tutaj powiedzieć, cholera. Nie będę, będę pierdolić na zębach, no.
Tu, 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 tu,
Dziękuję bardzo, dziękuję. O kurwa!
No ej, przecież mówiłem, żeby się wynosił z mojego statku.
No to ja znikam, cześć.
A oni mi się masz! Ziop! Kartofle!
Tak jest. Ty kurwa kartofle! Pyry, czy tam ziemniaki, chuj wie, zależy gdzie mieszkasz w Polsce. Ewentualnie, nie wiem, potato, potato, no, potato. Jak ty kurwa jeszcze żyjesz? Mam ci tego kurwa, no masz, zjedz tego kartofla jebanego. Ha! I dobrze ci tak, ha, ha, ha!
I ta, i ta, i, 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 i ta, b, b,
Wynoś się, kurwa, nie ta kreskówka!